Witam Was, moi drodzy, wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z serii Weekly Bias. Dzisiaj jak zawsze przyjrzymy się parze walutowej euro-dolar. No a tygodniem, na który będziemy patrzeć, jest oczywiście 8 do 12 maja. Wtedy to odbywa się handel na rynku Forex. Przechodząc już tak naprawdę do samego wykresu, bo wiadomo, że to jest to, co interesuje Was najbardziej. Moi drodzy, dzisiaj zaczniemy sobie od higher time frame'ów i taką też perspektywę od teraz właśnie w tym Weekly Biasie będę Wam dawał. Oczywiście w ostatnim tygodniu Weekly Biasu nie mieliśmy ze względu na to, że była majówka, więc doszedłem do wniosku, że w niektórych stanach lepiej tego typu rzeczy nie nagrywać. Natomiast dzisiaj, jako że jestem już w pełni swoich możliwości, no to zapraszam Was na właśnie takie wróżenie z fusów a propos przyszłego tygodnia. I zaczynając sobie od wykresu monthly, bo to jest tak naprawdę wykres, od którego ja zawsze zaczynam gdzieś tam swoją analizę, szczególnie jeśli chodzi o taki bias na zasadzie właśnie bias weekly, no to to, co możemy zobaczyć, to, moi drodzy, na ten moment, czyli na 7 maja, czyli na sobotę, czyli tak naprawdę na piątkowe, na 7 maja na niedzielę, czyli tak naprawdę piątkowe zamknięcie, czyli 6 maja, no to zakończyło się, jak możecie zobaczyć, negatywnie w kontekście time frame'u, w kontekście interwału miesięcznego. Tak jak widać, jest to natomiast lekki, malutki, malutki niedźwiedź. Zobaczymy, czy jest to nic innego jak ładowanie longów i później następny tydzień, właśnie 8, również rozpocznie się w ten sposób. Ósmy bądź też siódmy, bo tak naprawdę handel w przypadku euro-dolara i w ogóle na rynku Forex już otwiera się u nas w niedzielę w okolicach tam późnych, późnych godzin. Więc tak naprawdę można powiedzieć, że już siódmy slash ósmy, natomiast ja, wiecie, ja i tak liczę generalnie od ósmego, bo od tej pierwszej sesji londyńskiej. Dla mnie to ta pierwsza sesja londyńska wskazuje dopiero bardzo mocno na to, co wydarzy się w tak naprawdę następnym tygodniu. Moi drodzy, to, na co warto zwrócić uwagę tutaj, przede wszystkim ten niemalże tutaj double top equal highs, zwał jak zwał. Warto zwrócić uwagę na to, że również ten double top ma miejsce w okolicach tego fair value gapa miesięcznego tutaj. Więc można zobaczyć, jeszcze nawet szczerze mówiąc, warto sprawdzić dokładnie, tylko dokładnie tutaj pieczołowicie postaram się Wam tego fair value gapa zaznaczyć. Warto byłoby również sprawdzić, jak wygląda sytuacja z, no tak jak myślałem, sytuacja z tak zwanym premium and discount na fair value gapie, czy też po prostu 50% fair value gapa. Jak możemy zobaczyć, to właśnie w tych 50% ta cena tutaj najbardziej bije <laughs> o ten sufit. No i powróciła dosyć, dosyć mocno. Nie ma się co oszukiwać, że taki powrót, jaki widzimy tutaj, No to jest całkiem, całkiem spory. Ten powrót również oznaczałby w takim rozumieniu utworzenia takiego double topa, czy tych equal highs, dla wielu pewnie oznaczałby, że idziemy możliwe, że w drugą stronę, szczególnie że mieliśmy takie newsy w zeszłym tygodniu jak podniesienie stóp procentowych w Stanach. Oczywiście Europejski Bank Centralny również podniósł stopy procentowe. Pytanie, kogo stopy procentowe są silniejsze i jaka waluta jest silniejsza, na to pytanie oczywiście warto odpowiedzieć sobie samemu, bo odpowiedzi tyle co ludzi. Natomiast z mojej perspektywy i oczywiście jak zawsze to nie jest żadna porada inwestycyjna ani żadna prawda objawiona, no to jednak oczywistym jest, że podniesienie stóp procentowych w Stanach przez Fed będzie raczej oznaczało wzrosty na dolarze w dalszym ciągu. Pytanie, czy ten dolar rzeczywiście teraz osłabi się w stosunku do euro, no bo wszyscy takie prognozy teraz dawali odnośnie wzrostu dla euro. Niektórzy uważali, że zobaczymy 1,15 jeszcze w tym roku. No oczywiście wszystko tak naprawdę zależy, bo jak popatrzymy sobie na perspektywę, jeśli chodzi o strukturę wyceny, którą tu widzimy, no to nawet, moi drodzy, tak na szybko zaznaczając sobie te highe i lowy, czy te wzrosty, spadki, te wysokości i zwał już jak zwał, możemy zobaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Szczególnie kiedy zwrócimy uwagę na ten wzrost tutaj. Specjalnie zaznaczyłem go dla Was teraz ten ostatni raz, żebyście mogli zobaczyć, o co tak naprawdę mi chodzi. Kiedy zrobiliśmy tutaj, powiedzmy, że tego, nie chcę nazywać tego double topem ani equal highs, bo to jednak wysokości są kawałek od siebie, natomiast niektórzy już mogliby to w ten sposób nazwać, no to oczywiście to low zostało momentalnie rozpieprzone, jeśli chodzi o wykres monthly. Oczywiście jest to low z 2020 roku, więc niemalże z rozpoczęcia tak naprawdę pandemii wtedy, jeśli dobrze mi się wydaje, ale raczej tak. No i zabraliśmy to low i również to low, również to low i również to low, czyli wszystkie te low tak naprawdę, które widzimy tutaj z perspektywy monthly, zostały w tym momencie zabrane. Utworzyliśmy nowe low. No i pytanie, czy rzeczywiście możemy oczekiwać jakichś dużych, dużych wzrostów teraz na euro, czy nie jest to niejako dopiero korekta, którą tak naprawdę widzimy. No i ta korekta, skoro już tutaj mamy tak mocną reakcję, no to pytanie, czy w ogóle dojdziemy na przykład do tego order blocka, bullish, no, bearish order blocka tak naprawdę z tej perspektywy. Tak, bearish order blocka miesięcznego, który jest tutaj, no bo jak widzimy, no to na ten moment cena nawet do niego jeszcze nie doszła, a już widzimy tutaj mocną reakcję w tym fair value gapie. Więc tak naprawdę ten ruch tutaj, który już Wam tutaj przysuwam, może w jakiś sposób go zaznaczę troszeczkę inaczej, białą krechą, może nie, może taką czerwoną, o, żebyście zobaczyli to troszeczkę lepiej. No to pytanie, czy to nie jest właśnie tylko i wyłącznie jakaś korekta, A my nie będziemy wybierać się jednak w drugą stronę. Natomiast nie ma się co oszukiwać, jak również oddalimy sobie wszystko dosyć, dosyć intensywnie i dosyć mocno, no to nie ma również co ukrywać, jesteśmy w bardzo, ale to bardzo mocnym discount zone, czyli po prostu niczym innym jak tym, że jesteśmy w strefie, w której euro jest opłacalne w kontekście długoterminowym, jeśli chodzi o zakup, biorąc pod uwagę oczywiście tylko wróżenie z fusów na podstawie wykresu samego, tak? No bo jak zobaczymy sobie od 2000 roku do właśnie dnia dzisiejszego, no to nie ma co ukrywać, że na podstawie tego czasu, na podstawie range'a ceny z tego czasu, no to możemy zobaczyć, że jesteśmy, ale to bardzo, bardzo, bardzo mocnej przecenie. Pytanie tylko, czy ta przecena na przykład nie dojdzie do tych low. Oczywiście to są dywagacje, to jest wróżenie z fusów, natomiast warto się nad tym zastanowić, gdzieś brać to pod uwagę w kontekście swojej analizy, no bo oczywistym jest, że moje analizy tutaj nie będą jakoś mocno nastawione na jedną stronę bądź drugą, mają być one otwarte i chciałbym, żeby były jak najbardziej obiektywne. Oczywiście, jak to zawsze bywa z rzeczami, które robią ludzie, ciężko, żeby były w 100% obiektywne, ale powiedzmy, że w takiej formie postaram się je utrzymać. Dobra, moi drodzy, więc to mamy wykres monthly, mamy za sobą. Tak jak widzimy, no, dosyć mocna reakcja tutaj ze strony tego fair value gapa i to jest tak naprawdę jedyna rzecz, którą tutaj zostawiam, więc nie ma się co oszukiwać. Na ten moment z perspektywy monthly, moim zdaniem to, co widzimy tutaj, zobaczymy, jak się otworzy następny tydzień, jest nacechowane spadkami, jest nacechowane pod znakiem niedźwiedzia. Oczywiście może być to tylko i wyłącznie na razie ładowanie karabinów, zobaczymy po stronie longów. Natomiast przejdźmy już do wykresu weekly. Tutaj tak naprawdę nie bójcie się, bo wszystko to, co powiedziałem w monthly, to tak naprawdę będziemy teraz rozkładać na części pierwsze, jako że struktura ceny jest fraktalna, no to nie zobaczymy tutaj nic tak naprawdę jakże innego, po prostu rozłożymy wszystko to, o czym mówiliśmy na początku, na części pierwsze. No i moi drodzy, patrząc na części pierwsze, co możemy zobaczyć? Po pierwsze, również w tej okolicy dosyć spory volume imbalance, do którego cena może tak naprawdę znowu tutaj dążyć, więc mamy tutaj wiele punktów, do których cena ciągła tak naprawdę przez teraz większość czasu. Po pierwsze, monthly fair value gapa, którego widzimy tak naprawdę tutaj, z tej perspektywy. Jeśli jeszcze wrócimy sobie szybko na monthly, no to możecie zobaczyć, ja postaram się Wam to w takim razie opisać nawet może i żebyście lepiej to widzieli, że to jest one month fair value gap, a to będzie w takim razie bearish order block i w tym momencie przechodząc sobie na weekly, moi drodzy, to, co widzimy tak naprawdę tutaj bardzo, ale to bardzo mocno, W tym momencie, czyli znowu na weekly, na ten monthly fair value gap, no na weekly nie wydaje się jakiś taki straszny, natomiast znowu widzimy, że to, co wspomniałem wcześniej, no tych miejsc, w których cena może spodziewać się reakcji, tutaj jest bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo, no bo mamy również ten volume imbalance, już nie chcę go tu dokładać, bo <laughs> naprawdę mamy dużo rzeczy, natomiast dla samego świętego spokoju, że tak powiem, i pokazania wam tak naprawdę, ile rzeczy tutaj ma cena, do których ciągnie, no to jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeśli, tak jak mówię, z mojej perspektywy, jeśli my nawet nie dojdziemy do tych point of interest, do tych fair value gapów, do tego bearish order blocka, znaczy fair value gapów, to fair value gapie jesteśmy, ale jeśli nie wypełnimy go do końca, nie przebijemy gdzieś jego góry takim decydującym ruchem na ten moment, no to tak naprawdę możemy się spodziewać, ale odwrotnych rzeczy do tych, o których teraz się mówi bardzo, ale to bardzo mocno. Bo tak naprawdę no to wydawało mi się, szczerze mówiąc, że taki fair value gap z tej perspektywy no nie będzie tutaj sprawiał aż tak dużych problemów po tak dużym rally i po tym, że zamknęliśmy się gdzieś tu powyżej tego wszystkiego. Na razie to jest weekly. Jeśli chodzi o samą świecę na weekly, no to tak jak widzimy, moi drodzy, z tej perspektywy nie ma się co oszukiwać. Zabraliśmy to low, które mamy tutaj. Ciężko mi się zaznacza tym, może spróbuję w ten sposób jakiś. Może jeszcze spróbowałbym jakąś taką elipsą spróbować zaznaczyć, wtedy było zdecydowanie łatwiej, ale widzę, że chyba na ten moment będzie z tym ciężko. Dobra, nieistotne, moi drodzy. W takim wypadku bardzo prosto. To low, które mamy tutaj, czyli low tej świecy tak naprawdę z poniedziałku 24 kwietnia, zostało zabrane tak naprawdę w poniedziałek rozpoczęciem tego poprzedniego tygodnia rozpoczynającego maj. To low zabrane z tego miejsca nie pozwoliło zrobić nowego high, czyli tak zwanego new high, nowej wysokości na cenie, nowego szczytu, zwał jak zwał. Tak jak widzimy, ono zostało gdzieś tak, powiedzmy, że właśnie utworzyliśmy tu tego double topa, natomiast de facto można raczej stwierdzić, że cena nie była w stanie przebić nawet tej wysokości z tej perspektywy tutaj nieco bardziej dokładnej, bo zostało nam tak naprawdę no jeszcze kilka sporych, dobrych, dobrych pipsów tak naprawdę, <laughs> żeby to przebić, a my nawet do tego nie doszliśmy i już zobaczyliśmy dosyć sporą reakcję. Więc z mojej perspektywy Jeśli chodzi o przyszły tydzień, ja osobiście podejrzewam, że to low może być bardzo, ale to bardzo w grze. Z jednej prostej przyczyny, biorąc pod uwagę koncepty smart money, biorąc pod uwagę koncepty tak naprawdę zabierania liquidity, no to skoro to liquidity z poprzedniego tygodnia zostało zabrane, a nie pozwoliło na zamknięcie się ceny, czy w ogóle nawet wystrzelenie ceny powyżej, bo gdybyśmy jeszcze utworzyli new high, to jeszcze inna bajka, ale my nawet nie utworzyliśmy new high, tylko spotkaliśmy się blisko poprzedniego, no i zaliczyliśmy wypierdolkę tak naprawdę i to całkiem, całkiem sporą. Więc w tym momencie uważam, że w przyszłym tygodniu wiele osób może być tak naprawdę grane w przyszłym tygodniu to low właśnie z tego tygodnia, który mieliśmy teraz, więc warto sobie wziąć na po prostu, warto sobie wziąć pod uwagę ten punkt 1,09418, czyli to low z poprzedniego tygodnia. Powiedzmy, że tak mniej więcej 1,9, no w zależności, jak dokładnie by na to patrzeć. I zwrócić na to uwagę, czy nie zostanie to zaatakowane, bo jeśli zostanie, nawet jak nałożymy sobie tak naprawdę premium and discount na całe weekly, no to widzimy, że na razie odbiliśmy się tutaj. Ja bym się nie zdziwił, przechodząc już na daily, ja bym się nie zdziwił, gdyby właśnie <laughs> nawet na daily, szczerze mówiąc, widać to jeszcze, ale jeszcze mocniej. Ja bym się nie zdziwił, gdybyśmy poniedziałek rozpoczęli jakąś londyńskim Judas Swingiem, jakąś londyńską podbitą, no i zaatakowaniem tego low. Oczywiście jak będzie, wszystko się okaże. Double topy też mają to do siebie, że lubią być wypieprzane generalnie, więc oczywiście to są dywagacje. Natomiast na podstawie samego weekly, no to jestem w stanie stwierdzić oczywiście to, że no zabraliśmy to low i to low nie pozwoliło nam wylecieć wyżej, więc z tej perspektywy oczywiście no, dla mnie jest to przesłanka do spadków i przesłanka dla niedźwiadków. Natomiast jak będzie w rzeczywistości, oczywiście to już rynek nas zweryfikuje i tak samo jak moje wróżenia z fusów rynek również zweryfikuje, dlatego ja zawsze lubię mieć dwa plany. Pierwszym planem jest, tak jak mówię, atak na to low, a drugim planem będzie prawdopodobnie atak właśnie na tego double topa. Wszystko w zależności od tego, jaki sentyment rynek wykaże w przyszłym tygodniu. Dobra, usuwając, chociaż może jeszcze nie usunę tego equilibrium tutaj, popatrzcie, moi drodzy, tylko na jedną bardzo ważną kwestię. Zamknęliśmy się tak naprawdę w piątek poniżej nawet tego equilibrium z całego tamtego tygodnia. Więc troszeczkę dla mnie, przynajmniej z mojej perspektywy, oznaczałoby to jednak właśnie znowu przesłankę spadkową. Popatrzmy sobie również na strukturę tego, co się tutaj dzieje. Dla wielu osób będzie to całkowity miszmasz, natomiast patrząc, stosując tak zwaną metodykę look back, jesteśmy w stanie zrozumieć to, co cena tutaj tak naprawdę robi. Bo zwróćmy uwagę na jedną prostą rzecz, moi drodzy. Po pierwsze, zaczynając od podstaw, od tego, o czym mówię od bardzo dawna, natomiast to znowu nam naświetli tą sytuację tutaj. Mieliśmy ten wzrost.
który utworzył fair value gapa w tym miejscu, tak? Ten fair value gap został momentalnie wypełniony i tak naprawdę cena poszła wyżej. Natomiast cena miała bardzo duży problem, żeby gdzieś tak naprawdę zamknąć się przez długi czas powyżej tego order blocka. No i gdzieś walczyła, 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 aż znowu zabrała wszystkie te low, które były tutaj, nawet chyba nie, tego low nie zabrała, tworząc gdzieś tutaj tak zwane equal lows gdzieś w tych okolicach. No i dopiero tworząc te equal lows byliśmy w stanie wywalić tak naprawdę te order bloki i zamknąć cenę. Właśnie to była chyba środa, w którą wywaliliśmy tego order blocka tutaj i zamknęliśmy w końcu pierwszy raz cenę powyżej. To, co mi się nie podoba, to to, że momentalnie spotkało się to z bardzo dużą korektą w czwartek. Oczywiście czwartki mają to do siebie. Natomiast no pytanie, czy ten piątek rzeczywiście to wszystko wybronił, czy ten piątek jednak będzie atakował gdzieś, czy ten piątek pokazuje nam to, że będziemy atakować gdzieś te equal lows z tego miejsca. Tak jak możemy zobaczyć, czyli ten point of interest, który tutaj gdzieś zaznaczyłem. Więc z mojej perspektywy wygląda to po prostu w taki sposób, że ta świeca jest z perspektywy weekly, jestem nastawiony raczej na rynek niedźwiedzi w przyszłym tygodniu. Natomiast jeśli cena wykaże się niesamowitą siłą po stronie właśnie po stronie byków, no to na pewno będę szukał wybicia gdzieś tak naprawdę tego double topa. Dlatego, że również no nie ma się co oszukiwać, sentyment w tym momencie był bardzo mocno wzrostowy, jeśli chodzi o rynek, no i również taki monthly fair value gap, który był tu tak naprawdę już kilkukrotnie w cudzysłowie mitigated, no bo możemy zwrócić uwagę, że jeśli chcemy patrzeć na to dokładnie, no to tu mieliśmy jeden raz, tu mieliśmy już dwukrotnie go zaatakowanego. No i teraz pytanie, czy nie będziemy widzieć czegoś takiego, że cena po prostu myknie sobie te wszystkie low z tego miejsca, zabierze sobie to low, zabierze sobie to low, zabierze sobie te wszystkie low, które są tak naprawdę tutaj. W końcu zrobimy porządny, ale to taki naprawdę porządny pullback do body tego order blocka, czyli do body zakresu tej ceny. I tak naprawdę wtedy dopiero, ja tutaj może opiszę jeszcze w takim razie, żeby tu wszystko było jasne dla Was. Czyli w takim razie pytanie, czy cena nie będzie chciała rzeczywiście wrócić teraz w tym momencie do body, a raczej rynek tego order blocka, zapakować tu maksymalną ilość longów i dopiero wywalić gdzieś właśnie tego fair value gapa i polecieć w drugą stronę. Oczywiście może być zupełnie na odwrót, może być też tak, że widzimy, że ten fair value gap również tutaj jest dosyć mocny i wybija tą cenę, natomiast tak jak mówię, weekly, higher time frame'y mówią nam troszeczkę co innego, więc pytanie, czy skupiamy się teraz na tych daily time frame'ach, no i tak naprawdę wypadałoby to zrobić. Moi drodzy, kończąc już ten długi wywód, który tutaj mieliśmy, szybko na H4.
Co widzimy na H4, moi drodzy? Na H4 nie widzimy tak naprawdę nic innego, co nam pokazuje moim zdaniem wykres daily. Znowu zabraliśmy tak naprawdę to low w tym momencie, rzuciliśmy się do tego order blocka, którego widzimy tutaj. Ten order block, bullish tak naprawdę order block, został przetestowany. Czy cena była w stanie zamknąć się powyżej tego order blocka? No niestety, niestety, niestety nie, więc cena tak naprawdę utworzyła wzrost. Mieliśmy impuls ceny w tą stronę, cena powróciła do tego order blocka, który ten impuls wykonał. No i po powrocie do tego order blocka mamy niestety, ale znowu impuls w drugą stronę. Moi drodzy, kolejna mega istotna przesłanka na H4. Nie ma się co oszukiwać. Mamy tutaj swing high'a tak zwanego, ponieważ mamy tutaj jedno z najwyższych wycen na bazie tych trzech świec, po lewej stronie najniższą tak naprawdę, no i po prawej również niższą niż ta środkowa, więc jest to tak zwany po prostu swing high. Wiele osób, nie potrafiąc powiedzieć, czym jest swing high, będzie doszukiwało się to tutaj na low time frame'ach jakichś head and shouldersów i innych szamponów. Natomiast mimo, że tak naprawdę mamy tutaj, wiecie, no patrząc na to po prostu z prostej perspektywy, no to wiele osób pewnie gdzieś doszuka się tu czegoś, jakichś head and shouldersów, innych, mówię, patternów, nieistotne. Z mojej perspektywy na H4 również na ten moment klaruje się to po prostu w taki, a nie inny sposób. Tak jak mówiłem, impuls, który utworzył range, powrót tak naprawdę można powiedzieć, że praktycznie do, no, można zaznaczyć ten też powrót do tego order blocka, no i cena nie była w stanie zamknąć się powyżej tego impulsu tutaj, więc moim zdaniem również to low będzie tym low hanging fruit. Takim pierwszym low hanging fruit będą te low, czyli te rzeczy będą gdzieś mniej więcej tym, na co będę zwracał uwagę, czyli gdzieś tutaj tak naprawdę jedyneczka, tutaj gdzieś dwójka, no i trójka, jeśli chodzi o to low, to będą rzeczy, które w przyszłym tygodniu będą, jeśli będziemy jeździć na niedźwiedziach, no to to będę starał się tak naprawdę gdzieś atakować to jako pierwszy low hanging fruit. Natomiast jeśli nie, no to zostawiam i tak oczywiście tutaj ten point of interest, jeśli chodzi o odwrotną tezę na przyszły tydzień. No bo oczywistym jest to, że banki centralne mogą jak zawsze zrobić sobie zupełną odwrotność tego, o czym ja wam tutaj mówię, i nagle wypieprzyć cenę po prostu w kosmos, więc jakby to wiecie, to struktura ceny to jest jedno, a to, że ktoś ma drukarkę i to, że ktoś może sobie tą ceną manipulować dowolnie, w jakikolwiek sposób mu się żywnie podoba, to już ja na to nie mam wpływu, tak?
Dlatego zawsze gdzieś muszę mieć oczywiście dwie strategie przygotowane. Moi drodzy, 21 minut materiału, naprawdę obszerna analiza na dzisiaj. Dziękuję Wam wszystkim, którzy oglądali to do końca. Pozostawcie po sobie jak zawsze znać. Trzymajcie się i do następnego. Hej!